Ale gram z tymi kuzynami, siostrą ten. Ale dzisiaj będziemy grali w Brookhaven. Nie wiem, co będziemy robić. Mówię po prostu, że będziemy grali.
Subuję kanał.
Więc sobie pomaluję włosy od razu na czerwono.
Dziewczyny, muszę iść dalej.
No sobie zbudujemy, może jakąś pracę zrobimy, policję albo coś tam.
Instagramie widzowie Instagram po głowach, którą wam się wyświetla zresztą widzicie.
Będziemy kraść może, nie wiem. No, pierwszy taki odcinek z Robloxa, więc
Ciebie. Ale wiesz, jak sobie doklejasz, czy masz jeden w jeden? Nie, naturalną ogólnie.
mi to nie ten.
Doklejone?
Jeszcze oglądam sobie to.
Stary, wiesz?
Jak będziecie mnie trochę słyszeć, to sorry, ale no.
Ktoś bez ubrań. Czy można zaliczyć gościa bez koszulki, że jest bez ubrań?
Kurde.
Pójdę się teraz nie wiem, czy tak to możemy zrobić.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Jakiś...
Poczekaj.
Weźmiemy tą chałupę, bo tam jeszcze nie miałem.
Nie zaczujesz nic. Jak ktoś nie ma koszulki, to zaliczamy, że jest bez ubrań?
Jeszcze wezmę ją.
Nie wiedziałem, czy ma spodnie, czy ten.
No jak nie widzisz, to może być.
Bez koszulki jest git.
Wezmę.
Dobra. Ile masz?
Zero.
Dobra.
Essa.
A spadaj.
Dobra, zaliczamy.
Dobra.
Bez ubrań, odhaczone.
Włożę tu.
A nie, to by był jakiegoś
Tego domu. Nie wiem, co to jest za dom.
No bez ubrań też nie jesteś, no. Okej, a podasz mi chociaż swojego Instagrama?
Jakiś filmowy jest.
Aha, bo grasz bingo, dobra. Dziękuję ci bardzo.
Dobra.
Trzymaj się. Powodzenia, żebyś wygrała. Dzięki.
Chyba to wezmę.
Rozśmiesz kogoś. Dobra, ja muszę sobie przygotować żart w takim razie. Myślę, że to będzie najłatwiejsze do zrobienia.
Tak będzie dobra, ale idę zobaczyć do góry.
Siema stary, opowiedz mi jakiś młodzieżowy żart.
Dlaczego komputerowi zawsze jest zimno? Bo ma za dużo Windowsów.
Ja pierdzielę, dobra, ja sam zaraz jakiś żart.
Dobra, tam coś jeszcze jest, ale nie wiem, co to jest.
Opowiem wam żart.
Jakiś dom tutaj.
Idzie taki Bartek do prostytutki, nie? Idzie, idzie, idzie.
No.
On tam się wiesz, rozbiera, rozkłada, w ogóle przygotowuje.
Rozkłada nogi, bo lubi w dupę.
Poczekaj! I ta prostytutka wyjmuje paczkę jego ulubionych papierosów Marlboro, wyciąga i mu daje, nie?
Dobra, sorry, że was trochę nie będę. Muszę usunąć ten. A poczekajcie.
I on taki zdziwiony, skąd ty wiedziałeś, że to moje ulubione? Jestem tu pierwszy raz. A ona mówi, prostytutki wiedzą wszystko. Przychodzi później ten, Karol, nie? Do prostytutki.
Czyli kolega Bartka.
Kolega Bartka, on przychodzi do prostytutki i ona mu wyciąga te Winstony Churchille, nie? Jego ulubione papierosy. On tak mówi, to skąd to wiesz? On, dobre prostytutki wiedzą wszystko. Przychodzi Stefan, co nie? Przychodzi do tej prostytutki, rozkłada się i tam mu wyciąga te, jak te papierosy z wielbłądem.
Heleny?
Z wielbłądem.
Kamele.
Prostytutki wiedzą wszystko.
Dobra, czekaj, tu wejdziemy.
Essa! Mam to! Mam to!
Bo tu coś jest chyba, ale nie wiem.
A to zaśmiacie? Zaśmiałaś się? Tak. No to mamy odhaczone, dobra.
Co ja otworzyłem?
Rozśmiesz kogoś. Mamy to odhaczone.
Masz swojego tatuaż?
Ja mam tatuaż.
Pokaż. Yo, dobra, Się pa.
Dobra.
Hejka. Ej, jesteś alternatywką?
Tak.
Ej, mega fajnie.
Jestem.
A jak długo?
Od urodzenia. Jakoś 4 lata już możesz zaczęłam tym interesować.
Co to kurna jest?
4 lata temu będzie.
A, rozumiem.
Mordy, gdzie jestem?
Ej, mega fajnie. Dobra, pozdrawiam cię. Trzymaj się. Pa, pa. Co tam masz? Gdzie idziesz?
Potrzebuję książek.
A po co? A po co? Mamy alternatywkę.
O co tu kurna chodzi?
Wygram.
A co tam jeszcze masz na tej liście?
Zdobądź jakiegoś Instagrama, alternatywkę, twerk, zdobądź pieniądze.
Okej, to jak może być.
Twerk? Zatwerkujesz?
I Instagram też.
A zatwerkujesz? Dobra! Mamy to! Dzięki dziewczyny! Idę dalej!
Kurde, co to?
Mamy twerk! Proszę państwa! Coś niesamowitego!
Jest ten, ale nie.
Idę się pochwalić Anieli. Słuchajcie.
Dobra, idę, chodź stąd.
Dziewczyna zatwerkowała! Co?
Serio?
Pyk.
No.
Ale masz fajnie. A ja nie mogę. Słabo mi cię idzie.
Czekaj!
Co?
Na starcie firmy pomoże Ci księgowy i ekspert na wideo.
Pyk, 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 pyk i znajdziemy jakąś inną chałupę!
Bonus na łatwiejszy pierwszy rok. New Światłowód. Tylko 39 zł miesięcznie i rezygnujesz, kiedy chcesz.
AWGP! AWDP!
New. Najprościej.
AWDP!
So happy to. So happy to.
Mhm. Aha, dobra. Czyli muszę czekać na ten. Dobra. To gdzieś mam zajęte już. Dobra, zrobię reset charakter i...
Na Amazon znajdziesz produkty godne zaufania w cenach, które Cię ucieszą.
Czekajcie. Poleciała liście mi.
Żeby Twój
Pik, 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 pik.
O shit, nie zaliczy mi to.
Czemu?
Dobra.
Bo ja ją i rozśmieszyłem i zatwerkowałem. Także przypomnę zasady do naszej gry. Na jednym połączeniu, nieważne ile jest osób, można zrobić tylko jedno zadanie.
Pyk. Pyk. Pyk.
A druga zasada jest taka, że dopóki nie zrobisz z kimś zadania, nie możesz mu powiedzieć, że to była gra i że to jest bingo.
Pyk, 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 pyk.
On ma tego nie wiedzieć. A to mogę zrobić sobie tak, że wybiorę sobie twerkowanie, a rozśmieszenie sobie anuluję?
A które było pierwsze?
Rozśmieszenie.
No to nie. Żartuję, możesz.
Mogę?
Możesz zaliczyć dwa.
Nie, nie, bo to będzie oszustwo.
A ile już masz?
No niby dwa, ale no tak to mam jedno, bo sobie kasuję. To kasuję rozśmieszenie.
Dobra.
Dogadałem się z Anielką, że twerk sobie mogę zostawić, a rozśmieszenie anuluję, także mam dwie rzeczy zrobione.
Pyk, pyk, pyk. Poczekaj, gdzieś tu policja pracuje.
Hej, ej, jesteście razem?
Pyk, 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 pyk.
A co? Tak po prostu pytam.
I pół na pół. No, B.
Bi jesteście? Essa. A macie jakieś tatuaże?
Mam.
O kurde, jesteście całe wydziabane.
B, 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 B.
No dobra, trzymajcie się dziewczyny, pozdrawiam was, pa pa.
B, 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 B.
Dobra, tutaj ogólnie mamy i to, i to, ale zaliczam sobie tylko LGBT, bo nie ma co oszukiwać.
Cynamon kupiłem drogo zapłaciłem.
Surfero?
No
Siema.
Serio?
No.
Co ty gadasz?
Ej, a subskrybujesz kanał?
Cynamon kupiłem drogo,
Serio, przysięgam.
A masz teraz jak pokazać?
Nawet...
Ej, ty jesteś z Łódzkiego?
Natka, natka, natka,
Ty masz migawkę?
Tak.
natka, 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 natka,
Jest, dobra, odhaczam sobie. Robię bingo teraz z Anielą.
Jezu, ej, proszę, zapozuj do zdjęcia, proszę.
natka, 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 natka. Będę tu robił coś jak jebany
Dobra, pozdrawiam.
Spadam, trzymaj się, pa!
batka.
Dobra, mamy subuję kanał odznaczony, proszę państwa, PogChamp.
Uhu. Dobra, otwieram to sobie.
Patrz.
Dobra, wychodzę stąd.
Idzie zgarbiony gościu do lekarza, a lekarz mówi, a co się tak skradasz?
No, co się skradał?
Zabawne?
Tak.
Dobra, mam odhaczone, rozśmiesz kogoś, PogChamp.
Ty na YouTube, Surfero, ja cię mam zasubskrybowanego.
O, dzięki wielkie, serduszko dla ciebie, idę dalej. Dobra, mamy rozśmieszone, jakiś w ogóle do dupy żart, nie wiem, słyszałem go kiedyś, mnie nie rozśmieszył osobiście, ale ją rozśmieszył, więc PogChamp.
Czekaj, a tu jest coś?
O kur...
Masz streama?
Mam streama, ale wiem, że ty jesteś od Surfero, kurwa.
A subujesz?
Chyba, no na pewno subuję.
A pokażesz mi, że subujesz?
Dobra, poczekaj, jak ja to mogę zrobić? O, dobra, czekaj, pa, subskrybuję Surfero.
Jo, zarobiście, mega fajnie.
<gasps> Pies! Tak! Dobra, mamy to! Zwierzę! Fajny piesio, ale bym ci wycałował główkę.
Piesek miłości, piesek miłości. Siema, co tata?
Stary, masz tatuaże jakieś?
Mam jeden.
Poka!
Ojej.
A mam nadzieję, że to jest w normalnym miejscu, cenzurowalnym jakimś.
Tak.
O, jest tatuaż!
Jasno.
Fajny! Co on symbolizuje?
Dobra.
Nie pamiętam.
<laughs> Okej, no dobra, okej.
Kurde. Dobra, się przebiorę za tego
Podoba mi się po prostu.
No, a ty?
strażaka, nie wiem po co.
Ja nie mam.
Nie.
A ile masz lat?
20.
O.
No.
No dobra.
Sorry.
To zdrowie.
Dziękuję.
<laughs> Dobra, jestem pozytywny gościu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam, idę się pochwalić.
Ej.
Mam 6.
Serio?
No, ile masz? LGBT miałaś? A skąd wiedziałeś, że LGBT?
Zapytałam.
Czy jest z czym?
Czy ona... Tak, jesteśmy bi.
Jesteśmy razem były?
Nie. Jesteśmy bi po prostu, powiedziały.
Mogę ci narysować wąsa?
Nie!
Dobra, moim teraz celem jest zdobycie pieniędzy.
Dobra, kurna, nie ma tych...
Siema! Ej, dasz siano?
Dobra, będę tak chodził i koniec.
Ej, dasz mi trochę pieniążka.
Hej dziewczyny!
O, hejka! O kurde, to jest to Surfero, o ja pidi, o ja pidi, o ja...
Kurna, gdzie mam iść?
Ej, a umiecie twerkować?
Gdzie jest kurna?
Która z was umie twerkować?
Kurna, z tamtej strony!
No umiemy. A zatwerkujecie mi?
Kurna, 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 kurna!
Proszę! Ej, ale jakbym miała dwie naraz, to taki shotgun, błagam!
Ej, zrób jakiegoś edita, proszę, proszę, proszę.
Jebale.
Proszę, zatwerkujcie mi, to zrobię tego. Edita.
Nie, błagam, nie. Innego? Może coś innego?
O kurde! Co tu się stało? Wojtek! Wojtek! O.
O, nie dla mnie było.
A nie mogę.
Przez przypadek kliknęłam twojego edita. Przez przypadek i spuszczyłam dziewczyna, bym miała dwie naraz nurkujące.
Co? Jezus Maria!
Tu jest surfero.
Ale dużo osób mi chce podobnego, ale to nie jestem ja.
To jesteś ty.
Nie jestem on. Kuźwa, co?
To jesteś ty.
<laughs> Co ja gadam? Ej, dziewczyny, przelejecie mi złotóweczkę.
To jesteś ty. Tak, to jesteś ty.
Ale przelejecie?
Tak.
To ja wam dam numer, dobra?
Dobra. Ale skąd mam wiedzieć, że to na pewno do ciebie przyjdzie?
Wanna meet me and win tickets to the Lifetime Store?
Ej, kurna. Gdzie jest kurna, to jest pytanie.
Well, I love a big balloon.
Gdzie jest? No świat?
Awesome! Buy Milka and win.
Dobra, nie jest.
Wypadanie włosów zakrywałem czapką, aż sięgnąłem po Loxon Max, który hamuje ten proces i stymuluje ich wzrost.
Robiłem sobie dookoła. Tu jest kurno straż.
Działa tak, że czapki z głów to jest lek.
Dawaj, skręcaj, nie?
Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne.
Skręcaj!
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobra, jednak nie gram tego. Kurna, ludzie!
Za granicą, że bankiem płacisz bez
Uuu, jednak wam nagrywam, nie wiem. Gramy inną mapę po prostu.
Z nowym systemem Braun MQ9 możesz stworzyć.
Bo mi się nie chce grać
Chcesz na przekąskę i jeszcze więcej.
Brookhaven, bo to jest gra. O, z moim kolegą gram. Znacie go, on już nagrał ze mną tego Brawla.
To zadzwoń. O, widzisz?
Nie! Nie, poczekaj, to jest bajka.
Graj.
Co tu się stało? Dobra, przeleję ci,
Codziennie,
Przelej, przelej.
obiecuję, obiecuję, że ci przeleję.
kurna, dobra, wejdę to codziennie.
To przelej, ja tu czekam.
No nie mogę się sama trzęsę, Jak się rozłączymy, to ci od razu przelejemy, a jak nie, to będziesz wstawisz nas na odcinek i powiesz, żeby nas, nie wiem, coś tam.
Nie wiem czemu.
<laughs> Obiecuję, na mały paluszek.
Czekam do 21:55.
Dobra.
A dobra, jest? Dobra, to my wychodzimy i ci przelewamy.
Dobra, czekam, aż przeleją mi te pieniądze i idę robić następne zadanie. Mam nadzieję, że mnie nie wydymają. Oczywiście numer jest specjalnie robiony pod odcinek, pod podsolenie pieniądze.
Przed.
Mam taką simkę włożoną, stare konto bankowe z tym numerem, więc jest chill.
No, kurna, ruchy, dawaj.
Fajnie.
Siemanko.
Ruchy, ruchy, ruchy.
Ej, mogę cię rozśmieszyć?
Dobra, możesz, no.
Dobra. Jak szybko przemieszcza się burza?
2 na godzinę.
Błyskawicznie.
Aha! Teraz torba.
To miało być zabawne? Raczej nie.
A dlaczego pociągi się nie wyprzedzają? Bo jadą po kolei.
Daj kosza, dobra, muszę teraz. Ja tam dziewczynę spotkałem się, że chciała, że idziemy na randkę, a ja potem mówię, nie idę z nią.
Góry. Nie wiem.
No co? Chciałabyś iść ze mną na randkę, co?
Nie, nie, Kasper,
A, chłopak był zazdrosny! Co za gościu, zazdrościak, tak to by poszło. Ale słuchajcie, jeszcze pójdzie gra, to będzie ciężki punkt do zrobienia. A przynajmniej pieniądze dzwonią do mnie, dzwonią. Patrzcie to, za chwilę, dzwonią. Gdzie te pieniądze są? Dobra. Sprawdzam. Uwaga, uwaga. 10 złotych? O, dziękuję wam, dziewczyny! Od Tatianki i Mai, ja PD. Niezłe wariatki z was. Trzymajcie się. Będziecie, dziewczyny. No, buziaczki, pa. Dobra, ej, dziewczyny, ludzie dychę. Zobaczcie to. Zobaczcie, tu jest dycha. Siema, dziewczyny. Ej, dziewczyny, to dziewczyna?
Nie?
Kuźwa, ale chciałabyś się ze mną pójść na randkę, co?
No, oczywiście, dlaczego?
Czy możesz mi coś zaproponować? Kurde, było blisko! Żeby dać kosza! Uuu!
Dobra, teraz musimy znaleźć kogoś gołego. Jest taka godzina, że na bank kogoś znajdziemy, więc lecimy z tym wyzwaniem. Ej, a jesteś ubrany? Ja was obserwuję, ja was obserwuję.
O, jest! Jelly Frucik! On jest tym LGBT, nie?
Tylko rób screeny. Cześć.
Czy to się zalicza? Jelly Frucik chyba jest LGBT. Pójdę się okazję. Ej, spotkałem Jelly Frucika, on jest LGBT?
Tak!
Jest LGBT? Tak. No to zaraz
Ej, a ile już masz?
Nie liczyłem nawet. Ale masz więcej niż Masz więcej.
Ja mam 4.
Dobra, już idzie słabo. Powiedziałem jej, że mam mniej niż ona. Ona ma 4. Dzisiaj jest jej dzień, ewidentnie. Ale spróbuję podreperować to LGBT, no bo to był fake.
Oh shit! Dobra, to na bank mogę zaliczyć do golizny.
Laska, to ty jesteś od serwera. Ja wiem, gadałyśmy z nim przed chwilą, dał się do komputera teraz.
A zrobiłeś coś dla niego? Co? Co?
Przelałyśmy mu pieniądze.
A ja chcecie mi też przelać, też będę miała jedno okienko zapełnione.
No dobra, to podaj numer.
Ten sam, ten sam.
Jak ten sam?
No, ten sam, po prostu ja, wiecie, ja nie zdradzam swojego numeru. A ile mu wysłałyście?
10 zł.
Ja pierdzielę, tak dużo, ja bym was prosiła o złotówkę.
On też nas prosił o złotówkę.
To ja bym chciała od was złotówkę.
O, ej! Jesteś alternatywką? Jesteś chyba alternatywką.
Alternatywki, proszę zróbcie już coś ze mną.
No, coś tam, no, trochę.
Nazwałabyś siebie alternatywką?
No,
Człowieku, masz rogi w nosie jakieś, no jesteś.
Jakieś dzieci ostatnio jak szłam, to zaczęły się drzeć do mnie fin, fin, fin i koto Olga.
A, no to widzisz, mówiłem, że jesteś alternatywką. No jesteś alternatywką. Pokczam, dzięki wielkie. Dobra, teraz już łatwiej jest mówić, ile mi zostało. Zostało mi 7, a zostało nam mało czasu, 40 minut. Już ponad połowa czasu minęła.
Mogę kurna łóżko zrobić.
No dobra, to zaraz przelejemy znowu na tamto konto.
Dobra, kurna, mogę łóżko zrobić.
Kreślą to Essa, zdobądź pieniądze.
Kurna, łóżko mogę zrobić, pacany.
Ej, jesteście super!
Kurna, jestem takim pacanem, że mogę sobie łóżko zrobić i nie zrobiłem. Pacanem jestem.
Jest! Mamy to!
Biorę siekierę.
Cześć!
Cześć, cześć, co tam?
Nie wiem czemu, ale dobra.
A wszystko dobrze, co u ciebie?
A, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A zrizujesz mnie?
Kręcisz mnie jak beton betoniarce.
Kurna, kurna, kurna.
Cenowa fiesta w KFC to 12,99 tylko teraz.
Dobra, mamy cień, jazda! Teraz zbieramy dużo drewna.
Jeszcze lepszy. Skorzystaj z
No kurna, misia, nie.
Prosto policzysz, co poprawić w Twoim domu, żeby cieszyć się większą wygodą i niższymi rachunkami.
Jest 2025 rok, a ty nadal nie używasz koreańskich SPF-ów?
Witamy Was w kolejnym odcinku KFC Talks.
No.
Dziś będziemy mówić o koreańskich SPF-ach.
Tak, tak.
Mamy dla Was kilka bestsellerów oraz genialne nowości.
Dobra.
Zacznijmy sobie od kosmetyków znanych już Beauty of Joseon.
Kurna, ruchy.
Kosmetyk wiralowy, nie bez powodu, jest bardzo lekki, szybciutko się wchłania, idealny dla cer suchych i normalnych, bym powiedziała. Ja zużyłam już jedno opakowanie, ono właśnie tak wygląda. Bardzo go Wam polecam. Kolejny świetny SPF to Skin 1004 Madagascar Centella z wątróbką azjatycką. Bardzo polecam go do cer wrażliwych, takich nadreaktywnych, które potrzebują dodatkowego ukojenia. On również jest bardzo leciutki, szybko się wchłania, genialny pod makijaż.
To ja mam dla Was kilka nowości, ale też innowacji koreańskich. Jedną z nich jest ten SPF z Alby, bo on ma taki właśnie delikatny, lawendowy kolor, który ma nam wyrównać te właśnie takie podtony typu jakieś cienie pod oczami, czy
Tej białej poświaty. No super się dopasował do odcienia skóry, zarówno mojej, jak i Ady, a mamy zupełnie różne.
Kolejny krem to jest krem, który jeszcze nie jest aż tak znany, a powinien być, bo to jest krem od I'm From. On jest różowy i nie dość, że będzie Was chronił przed tym słońcem.
Kurna, reklama.
Ty betoniarzu.
Ja bym poleciała.
Kurna, ruchy,
Widzisz tą białą czekoladę?
No.
ruchy, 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 ruchy.
Jest biała i słodka jak ty.
Kurna, rozwalasz to?
Dobre.
Gdybyś była czarna, no to byłoby gorzej, ale...
Mamy to. Zostałam zrizowana.
Także tak prezentuje się aktualna ilość punktów moja oraz Anielki.
Kurna, kurna, kurna.
A jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, to zostawcie proszę łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem i komentarz z propozycją zadań na następne bingo.
Kurna, gdzie to jest?
Hejka.
Co z tym palcem wyskakujesz do mnie?
Ale to było do innych typów w ogóle, bo mnie zwyzywali od trzonów i dziwek.
A do mnie pokaż coś ładnego.
Co ja mam ci pokazać ładnego?
No serduszko.
Serduszko.
Co ty myślałeś z takie dziwne rzeczy?
No bo połowa facetów w takich czasach jest taka.
Ja jestem dżentelmenem, słuchaj, ja nie myślę nawet o takich rzeczach.
No i bardzo dobrze.
A masz chłopaka?
Nie mam. Mój były chłopak zerwał ze mną dla jakiejś laski z OME, randomowej.
Zdradził cię!
No zdradził 3 razy.
Tak! Znaczy nie cieszę się z tego, przepraszam. W ogóle szczerze jest mi przykro, że to słyszeć.
No mi też jest przykro, ale no co się stało, to się stało. Może tak musiało być.
Słuchaj, jestem przystojniejszy od niego?
Tak. Szczerze ci mówię, że tak, bo on był brzydki akurat. Ale i tak go kochałam.
Słuchaj, możesz podać Instagrama.
No mogę ci podać w sumie.
To podaj.
Też się zgodzi?
Nie, Pabianice.
O, to blisko bardzo.
Bardzo blisko. Słuchaj, mam samochód bardzo fajny.
Ale mam się za bardzo. To jest twoje oko?
Moje no.
Ale ładne. Podobają ci się oka. Ja lubię auta ogólnie. Są takie.
Dobra, a co robisz tak to jutro? Możemy się ustawić do parku pójść.
No to do parku.
Dobra, słuchaj, będę do ciebie pisał na Instagramie, idziemy na randeczkę. Co ty na to?
No i okej.
No i dobra. Surfer dalej w formie. No ja zrobiłem z nią jedno zadanie, zdrada. Mógłbym jeszcze zrobić zdobyć Instagrama, ale no. Nie można łączyć niestety zadań, no. Ale to spokojnie. Ja dzisiaj jestem w formie.
Ej, dziewczyny, mogę was rozśmieszyć?
No dobra.
Dobra, dlaczego pociągi się nie wyprzedzają?
Nie wiem.
Bo jadą po kolei. Dobre, nie? Dobre, nie, ja wiem!
No.
Zarobiste! Ej, dobra, dzięki wielkie. Rozśmieszyło was to?
Tak.
Jestem boginią żartu, ja wiem. Ja wiem. Hejka, macie zwierzę. <gasps> To jest piesek! Mogę go zobaczyć? O Jezu! To jest pinczerek! Zostało 25 minut, a nam zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć okienek, więc w sumie to sporo, ale fajnie, mamy zwierzaka.
Dobra, kończę już. Nara widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo długo tego nie mówiłem.
Teraz musimy znaleźć kogoś, z kim bym najlepiej by był rudy i kogoś, z kim bym się pokłóciła, więc.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i komentarz, jaki chcecie.
No.
Kończ to ci.
Tylko żeby, bo będę musiał to zbanować, jak będzie jakieś pierdoły tam napisane, ale dobra.
Przepraszam. Już tak parę razy się śmieję z tlenu. Nie mogę, nie?
Nie, nie ma go.
Dajcie łapkę w górę i
Nie, wcale.
Nie ma go.
subskrypcję, a ja spadam.
Mhm.
Nie.
No.
No to